Wiecie, że wiele firm może nas zatrudniać na potęgę. I wskaźnik zatrudnienia aktywności zawodowej osób niepełnosprawnych w Polsce zmieni się diametralnie. Wiecie, jak nas może zatrudniać? A, oczywiście ruszymy na rynek pracy, jak będzie asystencja osobista, jeszcze zniosą nam pułapkę, to jak się wysypiemy na rynek pracy, to ho, ho. Ale i bez tego mogliby nas zatrudniać. Wiecie, o kim mówię? O małych firmach, które zatrudniają do 25 osób na etatach, czyli nie płacą wpłat obowiązkowych na PFRON, które nazywam kary na PFRON. One mogą skorzystać z dofinansowań. Dlaczego to są nasi potencjalni pracodawcy? Słuchajcie, takich firm szacunkowo około 98,5 do 99% wszystkich przedsiębiorstw w Polsce zatrudnia do 25 osób na etatach. I te małe firemki są rozsiane po całej Polsce. To może być wasz sąsiad, to są jednoosobowe działalności gospodarcze. Są rozsiane wszędzie. Tak jak wielkie fabryki czy płatnicy kar na PFRON są powiedzmy w większych miastach, czy na jakichś... Jest ich mniej, to to są nasi potencjalni pracodawcy. Oni by nas zatrudniali bardzo chętnie. Ale wiecie, dlaczego nas nie zatrudnią? Ponieważ się boją, mówiłem. Trzeba uprościć zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. PFRON tak naprawdę nie chce, żeby wzrastało zatrudnienie osób z niepełnosprawnościami. Mówiłem że wam, że są tak skomplikowane przepisy, że przedsiębiorcy boją się nas zatrudniać. Jakieś tam efekty zachęty, boją się kontroli, boją się, że trzeba będzie zwracać dofinansowanie. Biura się księgowe na tym absolutnie nie znają. Można to pięknie uprościć. Jeżeli się tego nie uprości, święty Boże nie pomoże i nie będzie wzrastało zatrudnienie osób z niepełnosprawnościami. Ja rozmawiałem ze swoją księgową i te efekty zachęty są jakoś wymuszone przez Unię Europejską. Ale wierzę, że można by je zawiesić na jakiś czas, żeby wskaźnik zatrudnienia osób z niepełnosprawnościami w Polsce wzrósł. Tylko czy wyszła taka petycja od rządu? No nie, bo tak jak były prezes PFRON Kwiatkowski mówił, PFRONowi nie zależy na aktywizacji osób z niepełnosprawnościami. Im zależy, żeby jak najwięcej firm wpłaciło kar na PFRON i żeby jak najmniej wydali na aktywizację osób z niepełnosprawnościami. Oni mogą mówić zupełnie inaczej, ale tak utrudniają życie przedsiębiorcom, że się odechciewa brać dofinansowań. Ja rozmawiałem z księgowym, Marcin, to jest wyższa szkoła jazdy.
otrzymywanie dofinansowań. Naprawdę wielu prawników, wiele biur księgowych się na tym nie zna i dlatego obrzydzają zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami, żeby nie mieć dodatkowej roboty. A może bardzo boleć, bo jak PFRON to jest taka instytucja jak ZUS-y, Urząd Skarbowy, jak tu się przypierniczyć, żeby przedsiębiorca zapłacił karę i płacił karne odsetki, bo jak zwracasz dofinansowanie z 2 lat albo z półtora z karnymi odsetkami, to jest czysty biznes. Nic się nie zmieni. Tu trzeba uzdrowić PFRON. Trzeba to do bólu uprościć. I tu się trzeba naprawdę nie pytać fundacji, bo one są odrealnione, one żyją na garnuszku PFRONowskim z ich pieniędzy. Ja dostaję mnóstwo informacji od przedsiębiorców, od biur księgowych, rozmawiam i to jest olbrzymi problem. Nic się nie zmieni. No dobrze, to pomyślicie, że niech zatrudniają nas wielkie firmy, które płacą kary na PFRON, bo one korzystają z poczwórnego odpisu na PFRON. Teraz z poczwórnym mogą sobie odpisać miesięcznie ponad 14,5 tysiąca. Powiem wam, oni też się boją. Wszystkiego się boją, własnego cienia, bo myślą, że będą tak, bo boją się PFRON. Już wam powiem dowód. Wiecie, już mówiłem wam, ile jest firm, które płacą powyżej 5 tysięcy złotych kar na PFRON. W lutym 2025 było ich 21 544. W grudniu ich było 19 724. Jest to rekord rekordów, jest coraz gorzej. O czym my mówimy? Tu trzeba zreformować, uprościć przepisy, bo ani asystencja nic nie da, ani zniesienie pułapki rentowej i będzie się tak biło pianę i nic z tego nie będzie. Uprośćmy procedury. PFRON. To powinno być tak proste, że nawet ja zrozumiem. Mi kiedyś próbowano, tłumaczono efekt zachęty. Dla mnie to jest wyższa szkoła jazdy. I wiele osób nawet wykształconych nie potrafi tego zrobić, bo to jest tak skomplikowane. Jest tyle haczyków. Wchodzilibyście na pole minowe, żeby wam nogi pourywało. Lepiej się trzymać od pola minowego, czyli zatrudniania osób z niepełnosprawnością z daleka. Takie jest życie. Można zmieniać, ale wskaźnik aktywizacji osób z niepełnosprawnościami nie wzrośnie. Mówię wam to, że to pokazują dane z PFRON za 2024 rok. Jest sprawozdanie, możecie zmienić. Na otwartym i chronionym rynku pracy ilość niepełnosprawnych maleje. Z drugiej strony ilość płatników kar na PFRON wzrasta. W tym roku PFRON prawdopodobnie zgarnie od frajerów, którzy płacą kary na PFRON, ponad 8 miliardów złotych. O czym my mówimy? No, trzymajcie się, podzielcie się w komentarzu swoimi przemyśleniami.